Dlaczego porzuciłam dietę karniwora? Zrozumiałam, że nie jestem lwem, ani tygrysem, tak, ani wilkiem. Dieta karniwora jest po prostu dla idiotów, którzy mają fetysz zatwardzeń. Te zatwardzenia na karniworze są po prostu gigantyczne, ekstremalne odwodnienie i różne inne symptomy mm, związane z tym po prostu, że no nie jest to sposób odżywiania się człowieka homo sapiens, nie jest to sposób odżywiania się naczelnego ssaka, jakim jest człowiek, aczkolwiek człowiek oczywiście jest inny, ma inną liczbę chromosomów niż pozostałe ssaki naczelne. A co do tych zatwardzeń, konstypacji, to omniworzy też wiedzą, że je mają. Jest to bardzo popularne, popularny problem. Sama przez większość życia byłam tym omniworem i się z tym borykałam. Także tylko to, że na karniworze po prostu są bardziej ekstremalne. I nie polecam. <laughs> Także mówię, no jest to po prostu dla idiotów. To są, to jest, to trzeba naprawdę totalnie odjechać, tak jak ja odjechałam. <clears throat> Dlatego, że ludzie po prostu grają weganom na wyglądzie i niektórzy się na to łapią. I co z tego? I co z tego, że mi jakiś pryszcz wyskoczy, gdzie trądzik to jest po prostu nic innego jak oczyszczanie się organizmu z tego śluzu. I to w zasadzie jest dobry, dobra oznaka, tak, dlatego że to po jakimś czasie przechodzi. A to jest dobra oznaka, dlatego że lepiej, że to po prostu wychodzi człowiekowi przez skórę, niż jakby to miało zostać po prostu w środku i gdzieś tam tworzyć się z tego jakaś cysta, czy jakieś torbiele, jakieś nowotwory. Także obojętne mi, że mam jakiegoś, jakieś, czy coś mi się na twarzy zrobi, nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Nie jest to powód do tego, żebym przeszła ani na omniwora, ani na karniwora. Nie jest to powód do tego, że teraz po prostu pójdę i zabiję jakieś zwierzę, bo mam pryszcza. <laughs> Nie, nie, nie. Na pewno nie. Jak się raz już nabrałam, to więcej się na to nie nabiorę. A omniwor jest po prostu najgorszą <laughs> po, po karniworze opcją żywienia, dlatego że... Dlaczego ludzie przechodzą na ten weganizm? Bo wiedzą, że omniwor nie działa, ale potem jest taki ruch po prostu, którym ludziom mówi, że weganizm jest zły, bo, bo wiadomo, że ktoś, kto przechodzi na weganizm, to już więcej nie będzie kupował tych wszystkich śmieci, M and M'sów, Snickersów, które zawierają w sobie nabiał.
jajek niespodzianek z nabiałem dla swoich dzieci i tych wszystkich po prostu, no tego, tego wszystkiego, co pra-, każdy praktycznie produkt w sklepie zawiera nabiał, tak? Albo jakiś, e, jakieś dodatki, jakieś żelatyny i tak dalej, więc to tutaj po prostu weganin to jest już klient stracony na zawsze dla tych korporacji, które po prostu bazują swoje biznesy na zwierzętach, na wykorzystywaniu zwierząt, po prostu budują swoje biznesy i, i tyle. Dlatego po prostu mu-, musi być taki ruch teraz antywegański, żeby ludzi po prostu odciągnąć od tego pomysłu, że nagle sobie po prostu ludzie zaczną jeść tylko owoce i warzywa, orzechy, tak, albo będą szli do sklepu i czyta-, będą teraz czytali listę składników. <laughs> Tak, trzeba ich po prostu od tego pomysłu odciągnąć, więc po to jest właśnie ten cały ruch antywegański i tyle ludzi po prostu jest w to zaangażowanych i tyle. <laughs> Ale tak jak, tak jak mówię, jak się raz nabrałam, to się już drugi raz nie nabiorę i żałuję po prostu, że porzuciłam weganizm. Najfajniejszy, najlepszy styl życia, po prostu kocham ten styl życia. I zobaczcie po prostu te wszystkie kolory. Takie zwierzę typowo mięsożerne nie jest w stanie rozpoznać tych kolorów. Mówi się, że jest, szacuje się, że około jest miliona różnych kolorów tych roślin, owoców, warzyw. Zwierzę, zwierzę mięs-, mięsożerne absolutnie tych kolorów nie rozróżnia. Człowiek po prostu musi być w stanie zauważyć te kolory na drzewie, czy gdzieś tam w jakichś gąszczach i tak dalej. Także słuchajcie, jak to może być szkodliwe? Przecież właśnie te kolory, te wszystkie różne kolory mają to zdrowie, mają to życie w sobie, to jest żywy pokarm. Diet. Czy słowo diet w języ-, z języka angielskiego nie brzmi jak diet, czyli jakby coś zafarbować? Zwierzęta mięsożerne zupełnie inaczej jedzą, mają inne zęby, inaczej pracuje im szczęka, tylko góra-dół. U człowieka ta szczęka pra-, pracuje w różne strony, na boki. Człowiek może przeżuwać, rozgryzać, miażdżyć wręcz wszelakie pokarmy swoim uzębieniem. Zwierzęta mięsożerne nie muszą. One po prostu gryzą i połykają, nic, one niczego po prostu nie przeżuwają. I zobaczcie, to zwierzę mięsożerne je po prostu to zabite przez siebie, tą zabitą ofiarę w całości, z piórami. Niczego nie myje, niczego nie gotuje, niczego nie przyprawia. A ta, a ta kura nieszczęsna została zabita Dwa dni temu, więc leżała gdzieś tam po prostu na zewnątrz bez lodówki. Teraz wyobraźcie sobie, człowiek, człowiek znajdzie w zupie, człowiek znajdzie w zupie e, włos, <laughs> albo znajdzie gdzieś w jedzeniu i po prostu, albo wyobraźcie sobie, że pióro znajdzie, to po prostu będzie zaraz skandal. Gdzieś tam był skandal, że, że ktoś znalazł w tym kubełku tych e, K F C czy coś takiego głowę kury i był wielki po prostu skandal. Jak to możliwe, nie? Po prostu, że człowiek zobaczył tą głowę tego zwierzęcia, tak? Tej głowy tam nigdy przecież nie ma, tak? Także gdyby tam były głowy, to też inaczej ludzie pewnie na to by patrzyli. Także nie jest człowiek zdecydowanie żadnym mięsożercą, jest to totalna bzdura.